Pan z wami. Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili jedno w nas, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Kielich zbawienia podniosę, alleluja, i wezwę imienia Pańskiego, alleluja. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy Ciebie często przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Moi drodzy, przy tym ołtarzyku chciałbym wyrazić przede wszystkim wdzięczność Bogu za dar chleba, byśmy w drodze nie ustali, za ten piękny parasol chmur, który nad nami rozpostarł, i za to zgromadzenie. Jak ten chleb, co łączy ziaren wiele, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Moi drodzy, jak to dobrze być Kościołem, ludźmi, którzy pielgrzymują za Chrystusem, kochają Go. Jak to cudownie, moi drodzy, widzieć waszą tęsknotę za Bogiem, o czym świadczy to dzisiejsze spotkanie. Chciałbym bardzo serdecznie każdemu z was podziękować za tę tęsknotę. Niech ona rozwija się w następnych dniach, aby Chrystus, który przychodzi do swojej własności, był przez nas przyjęty, szanowany i kochany. Chciałbym podziękować całej asyście procesyjnej, ministrantom, wszystkim biorącym czynny udział w procesji, policji zabezpieczającej nasze dzisiejsze zgromadzenie. Każdemu z was, siostry i bracia, niech ten Bóg, tak dziwnie zamknięty przed nami w białej hostii, bo obecny, błogosławi.
Po procesji, kiedy wejdziemy do kościoła, odśpiewamy hymn Te Deum, Ciebie Boga wysławiamy. Prosiłbym bardzo, zwłaszcza tę najmłodszą część procesji, o odebranie pewnych pamiątek, jak zwykle przy okazji procesji Bożego Ciała, a przed nami jeszcze cała oktawa, która też podobnym akcentem się kończy. Bogu niech będą dzięki, Bóg nam niech błogosławi, naszemu miastu, naszym rodzinom. Teraz to błogosławieństwo przyjmijmy.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym.